Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony z BestPalm.pl. Wczoraj był <laughs> trochę może przygnębiający film. Dzisiaj chcę wam pokazać coś ku pokrzepieniu serc, tak? Sorry, że wczoraj tak wam opowiadałem, ale ja po prostu chciałbym, żeby było wszystko jak najbardziej transparentne, jak najbardziej przejrzyste, żebyście wiedzieli, co się dzieje. To żeby po prostu było wszystko jasne. Robię to i to, wtedy i wtedy i tak dalej, tak? Żebyście mieli świadomość, <clears throat> że ja nie leżę, nie pierdzę w stołek ani w łóżko, tylko po prostu zapieprzam, cały czas zapieprzam, zapieprzam, zapieprzam. A teraz wam pokażę, co jest. Uwaga! Trachycarpus fortunei deluxe. Patrzcie, jakie cudne, piękne rośliny. Piękne, nie można tu nawet przejść. Patrzcie, piękne, wspaniałe liściory, nie? Wszystko super. Patrzcie, jakie ładne pnie. Jest ich naprawdę eleganckie. Ale oczywiście musi być jakieś ale w tym wszystkim, bo inaczej przecież się nie da, tak? Przyjechały nieukorzenione. Przynajmniej sporo z tych, których widziałem, są nieukorzenione. <clears throat> Już wysyłamy do Was z żoną maile do wszystkich, którzy je zamówili, tak? Czy ktoś chce, czy ktoś nie chce. Oczywiście każdy ma prawo zrezygnować. Dowiadywałem się od innych firm, które biorą te deluksy. Wszyscy mają nieukorzenione. I to nie tylko w Polsce. Nawet dowiadywałem się od ludzi z Holandii, którzy powiedzieli, że też dostali nieukorzenione. Jest tak duży przemiał. No, nie ma o czym gadać, tak? Po prostu dają jak leci, nie zastanawiają się. No i tyle. Możemy sobie pogwizdać, nic nie można zrobić. Można brać takie lub wcale, tak? Tutaj patrzcie. 40-50, zobaczcie, jakie duże pnie, tak? I co? No nieukorzenione, czyli 5, 30, 40, 40, 50 i 50, 70 w większości są nieukorzenione, tak? Niektóre mają jakieś korzenie, niektóre już powypuszczały szczątkowe korzenie, ale po prostu nie da się tego wszystkiego przebrać, bo jak widzicie, tu nawet nie ma miejsca na to, żeby to wszystko robić. W niektórych są deski, więc też nie da się tego tak łatwo wyjąć. <clears throat> Dobra, lecę dalej. Co wam tu pokazać? Trachycarpus wagnerianus. Patrzcie, jakie piękne. Te są wszystkie ładnie ukorzenione. To są z pniem, ojej, chyba około 20 cm. Zaraz wezmę miarkę, czekajcie. Ich w ogóle miało nie być, <laughs> ale dostałem, nie wiem skąd. Tak, pień około 20, no trzeba liczyć 20 cm, tak mniej więcej, tak? Tu zobaczcie, tu są deluksy, wagnerianusy z pniem 30-40. Bardzo ładne, te już mają powypuszczane elegancko korzenie.
Tak to tutaj wygląda. Naprawdę piękne rośliny. Co mamy tutaj? To, co już wszyscy porezerwowali i nic nie zostało, czyli Rhapidophyllum hystrix. Zobaczcie, jakie one są duże. Niektóre, one są prawie mojego wzrostu, jak są z doniczką. Miały być mniejsze, <laughs> przyjechały trochę większe. Tak jak wam mówię, robią co chcą. Nie mamy nad tym, tam nie ma chyba nad tym żadnej kontroli, tak mi się wydaje. Patrzcie, jaki tutaj czad. Z trzema pniami od razu. <clears throat> Tak bywa. Butia capitata, przepiękna. Przyjechały na razie tylko dwie. To jest to, co wczoraj rozładowywałem auto. Co mi powiedzieli, tak, wszystko wejdzie na jeden samochód. A później się okazało, nie, no przecież to niemożliwe, że wejdzie na jeden, wejdzie na dwa. No, tylko że ja już zamówiłem jeden i teraz szukam jak głupi drugiego. Ale czy znajdę przed świętami? Nie wiem, bo problem polega na tym, że oni mają też święta, więc później nie ładują. Nawet jak będę chciał poodbierać rośliny po świętach, to też jest problem. Bo żeby odebrać od razu po świętach, oni mogą załadować, ale skądś musi się wziąć samochód w Hiszpanii. Nikt nie jedzie na święta, żeby tam stać, tak? Czyli samochody tam nie stoją. Więc znowu musi ktoś pojechać po świętach do Hiszpanii, żeby stamtąd wrócić. To jest wszystko popieprzone, ale tak wam tylko mówię. Patrzcie, juki gloriozy, jakie cudne. 45, 45 litrów, znaczy te większe, mniejsze, tu te duże, 60. Naprawdę. Patrzcie, jakie przyszły potężne Dasylirion wheeleri. One są naprawdę odporne. Najbardziej mrozoodporna trawa drzewiasta Dasylirion wheeleri. Bez dwóch zdań, bardziej odporniejsze niż Longissimum na pewno. Tu są mniejsze gloriozy. Zaraz wam pokażę. A tutaj są te dwudziestki, którzy wszyscy chcieli. No wiadomo, bo najtańsze, tak? Wszystkie są piękne, ładne, wszystkie zarezerwowane. Sabal Palmetto. Tu, du, du, du. Nie wiem, ile on ma. Z 4 metry na pewno. Sam pień ma chyba 2. <clears throat> Zobaczcie, tu dla klienta. Brachea Armata Super Silver. Widać, że Super Silver, co? Patrzcie, jakie pnie i ile liści. I to są rośliny już tak długo ukorzeniane. Tu korzenie są po prostu wszędzie, w każdym miejscu możliwe. Tu jaki piękny wulkano. Też nie miało być. Dostałem, tak? <laughs> Znaczy nie dostałem za darmo. Czasem ja myślę, że oni ładują, nie wiem, ktoś przyjedzie, dawaj go tam, załadujemy. Nie wiem, co wam jeszcze pokazać. <clears throat> Może nie wszystko naraz. Tutaj mamy, co ja gadam, cerifery. Tutaj mamy gloriozy wariegaty. Patrzcie.
Też w większości zarezerwowane, ale kilka jest. Tutaj mam mniejsze te wulkano. Są zawinięte. Może jakiegoś rozwiniemy dla przykładu. Czekajcie, o. Czy to zejdzie? O. Chamaerops humilis vulcano z takim pniem. Te są niezarezerwowane, więc jak ktoś będzie chciał, to może sobie takiego wziąć. Jest takich 5 sztuk. Też nie wiem, skąd się wzięły, <laughs> ale są. Dasylirion wheeleri. Dasylirion wheeleri. Mały, tak, małe. To jak ktoś na przykład nie dostał longissimum, może dostać taki wheeleri, albo może dostać tamten duży, jakby chciał. O, tutaj są Trachycarpus fortunei 5 20 30 Deluxy. I te są ukorzenione. Już powypuszczały korzenie, tak, z tej głównej bryły. Także tutaj jest super <clears throat> pod tym względem. Dobra, tutaj mamy, zobaczcie, jakie potężne pnie. To są te pień 50-70. Naprawdę ładne rośliny. Naprawdę piękne liście. No ale no są w większości nieukorzenione. Niektóre powypuszczały już jakieś szczątkowe korzenie, ale no gadałem z Pedrem, on mówi, że naprawdę dawno je, oczywiście ja mu nie wierzę, tak? <laughs> Ale że dawno je ukorzeniali. Ale no zima w Hiszpanii była bardzo zła zima, któryś rok z rzędu zresztą. Wiatry, deszcze, zimno. Po prostu, no tak jak ostatnio, nie można było ładować. 10 dni pod rząd padało, ale to niezwyczajnie padało, po prostu lało, było urwanie chmury. Tutaj mamy takie agawy, owatifolie. 4 sztuki na razie, miało być 10. Zobaczymy, czy dojadą. Patrzcie. Yucca brevifolia. To, co chcieliście. Kilka osób zarezerwowało. I tu jest Yucca neomexicana. Ona wytrzymuje minus 25 stopni, z tego co mi Javier mówi, rzeczywiście sprawdza, bardzo mocna. Z tym, że ona tworzy bardzo nieduży pień. Rostraty, malutkie, najmniejsze. Tu jest hydra. Przecudna roślina. Patrzcie, jakie rostraty. <clears throat> Rostraty się udały, trzeba powiedzieć. Patrzcie. Tutaj, jaki czad. Ta da da da. Elegancko, nie? Co wam tu jeszcze mogę pokazać? Patrzcie, Yucca elata. Taka wielka, w całej Polsce nie ma takiej. Zobaczcie, jakie ma charakterystyczne włókna. Widzicie? To świadczy o tym, że to jest Yucca elata. Bardzo odporna. Pytali się mi, czy ją przycinać. Ja oczywiście nie chcę, żeby przycinać, bo każdy jak będzie chciał, to sobie sam przytnie, a mnie osobiście się podobają takie. Tu mamy bardzo duże trachykarpusy. 5, 2,50, 2,60.
O, tak wyglądają. Jubea chilijska, patrzcie. <laughs> Potężny pień, ledwo się mieści w donicy. Ledwo się mieści w donicy. Naprawdę, a donica ma chyba 70 cm. Zaraz, no jestem sam, więc nie mam jak zmierzyć, tak? Ale naprawdę, naprawdę potężne rośliny. To już takie Jubea z prawdziwego zdarzenia. Hystrix. Są dwa hystrixy, jeden zarezerwowany, tu jest jeden z podwójnym pniem. Tam gdzieś z tyłu się chowa drugi. Jest wulkano duże z tyłu. Pokażę wam tylko, jaka jest średnica tej doniczki. Tak jak myślałem, około 60-70 cm. I pień wypełnia prawie całość. Tutaj już przynajmniej mi nie udaje się kupić. Może ja jestem jakiś nie bardzo <laughs> gość, ale mi się nie udaje. Dobra, dużo jest jeszcze więcej roślin, ale na razie wam nie pokazuję. Po co ja wam później pokażę? No co? Trachykarpusy, pień różne, tak? Tu ten wulkano, o którym mówiłem, świeci słońce dzisiaj. Zaraz ma być wichura. A, tu o, proszę. Tu napisali dla mnie nawet, tak? Że to dla mnie. Na takiej palecie wiozą agawy, żeby się nie rozdupcyły. Patrzcie, jaka ładna. Nie widać przez tą siatkę, nie? <laughs> A tu jaka wielka. Są dwie wielkie, dwie małe. Dali mi 4 sztuki, bo więcej nie mieli. Tu następna elata. No i wagnerianusy duże, patrzcie. <clears throat> Czad, nie? Norbert, jak oglądasz, to ten ostatni jest dla ciebie, co wystaje. 5,140. Już takich wagnerianusów nigdzie nie da się kupić. Oczywiście może tylko mi się nie udaje, może są jacyś specjaliści, co kupują, tak? Patrzcie, tu jaki ładny. Z pniem 50 cm, gruby pień. Chyba te dwa pięćdziesiątki chyba są wolne. No ale to... A, i tu jeszcze jak jestem. <laughs> Kebab, czyli juka filifera. Juka filifera. I tu jest juka filifera. Proszę, juka filifera. Chyba za długi już ten film. Roślin przyjechało, to jest na razie połowa tego, co miała być. Także tak to wygląda. Kebab. Kebab, trachykarpusy. <clears throat> No i to by było na tyle może, co? Żeby wam nie zawracać. Słuchajcie, jeżeli ktoś może przyjechać osobiście, błagam was. Przyjeżdżajcie. Możemy coś ponegocjować wtedy, żebym tylko nie musiał robić tych wysyłek, bo ja mam cały czas rozładunki jeszcze wciąż, w kółko i w kółko i w kółko, tak? Także, no wiecie, czym to pachnie, tak? Ciągle robię coś, a jak robię załadunki, to nie rozładunki, nie mogę robić załadunków. No i będę też pakował rośliny, jakieś małe gloriozy, jakieś małe rostraty, tak? O, a czekajcie, bo się jeszcze. Rostrata Super Blue. <laughs> Widzicie?
To większość jest zawinięta, tak? Ale to, co odstaje i tworzą się już im naprawdę grube pnie. Grube pnie. Bardzo grube. To będą bardzo, bardzo potężne rośliny. A tutaj są takie. Też niebieskie. Jest tego sporo. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Także jeżeli ktoś coś zamówił, może zapytać, czy jest dla niego. Ja oczywiście odpiszę i dam wam. Dobra, kochani, nie zabieram wam więcej czasu. <clears throat> Ja idę do domu znowu pisać maile. Zaraz ma być huragan 90 na godzinę. Mam nadzieję, że to wszystko się nie poprzewraca. Tak starałem się ustawiać, żeby było w miarę bezpiecznie. No i co? Jutro już pierwsi klienci przyjeżdżają. Dzisiaj był, przepraszam, pierwszy klient. Także wziął te piękne deluksy 50-70. <clears throat> Cóż jeszcze mogę powiedzieć? Aha, no tak, bo się nieraz pytacie, czy to jest niebezpieczne, że one są nieukorzenione, czy coś. Miałem taką sytuację 2 lata temu, że tak samo była, taka sama sytuacja i te rośliny chyba, tak mam nadzieję, bo nie wiem, o jednym przypadku wiem, że był problem, a reszta wszystkie się ukorzeniły, tak? Rosły, rosną pięknie i nic im nie jest. Tyle mogę powiedzieć. O jednej wiem, że był z nią problem. Aha, i jeszcze coś. Butia eriospata. Ale na razie przyjechały 4. Nie wiem, czy będzie więcej, miało być 10. Przepraszam, nie 4 przyjechały, 6 przyjechało. 6. 4 mniejsze, 4 większe. Piękne rośliny. No co tu dużo gadać, piękne. Wszystko jest piękne. Pokazałbym wam jeszcze cykasy w garażu, ale wam nie pokażę. <laughs> Jest chłodno. Nie chcę, żeby coś cykasom się stało. Są tam wielkie cykasy, są diony, cykasy, mniejsze, większe. Oho. No i tam jeszcze są wielkie faksoniany, masa karłatek. Ale to może już jutro. Trzymajcie się, wspaniałego dnia. Cześć.